Otwórz, tak.
Siła.
Nie mam pojęcia. Jakiś drapak dla kota.
To są warcaby.
O kurde.
Szachy.
To jest pewnie kozak jakieś.
Szachy, warcaby, no.
Ty fajne nie?
to jest zajebiście.
A to z trzy stówy może kosztować.
To jest fajne, to mi się podoba.
No i to
Ty, ale nie... A,
Zajebiste te.
Designerskie bardzo.
Ej, poustawiaj tam.
Ży życie jest jak szachy, nie?
Tak.
Myślę, że to jest taki najfajniejszy towar z całej tej palety, nie?
Tak.
Te szachy jak wyjęliśmy, to było ekstra.
Rękodzieło.
Rękodzieło.
Ja bym to spokojnie puściła za pięćset.
Zależy ile to wyjdzie, żeby nie okazało się, że katalogowo pięćset.
Katalogowo osiem stów.
Ale to masz rękodzieło.
osiem stów. No to pięć stówek myślę, że tak.
Rękodzieło masz. W szachy grywam, to wiem.
Dzięki szachom para przeskoczyła o dwa pola w odrabianiu strat.
Jak ktoś posiada w domu gabinet, coś takiego jak stoi, to wygląda to naprawdę bardzo, bardzo fajnie.
Kurde, tak mi się podoba, że muszę je kupić.
Na kolejnych akcesoriach do samochodu, takich jak poduszki dla pasażerów czy apteczki, i to w wielu sztukach, handlarze zarobili cztery tysiące sześćset dwadzieścia złotych i wyszli na prostą.
Nie chcielibyśmy tego towaru za te pieniądze. Bardzo wiele pozycji, bardzo dużo roboty.
Dużo takiego towaru, gdzie po prostu szkoda czasu.
Czy ostatnia paleta okaże się ponadczasowym hitem?
O, jakaś walizka widzę.
Ostatnia paleta.
torby.
Wózek dla dzieci.
Torby ile? sto pięćdziesiąt?
Wózek dla dzieci.
A właśnie, bo Armanek wszystko wie.
trzysta, czterysta.
No nie płacz.
Pasuje ci, Kamil.
Nie płacz. <laughs>
Pierwszy raz widziałam taki instynkt tacierzyński w Kamilu. No po prostu on chyba już musi.
Nie, to jest pet stroller, to jest dla psa.
Kamil, przygarnij pieska i też będziesz mógł pchać wózek.
To jest wózek dla psa, to jest pet. No dla pet, dla psa, dla zwierzęcia.
Dobra, dwie stówy
dwieście złotych, tak.
Torby po ile?
Uważaj, Swietka. Wiu, wiu.
I normalno serce podbił ten wózek dla psa.
To jest taki produkt zastanawiający, że zastanawiam się, czy to sprzedamy.
Tu macie Y, do liści tą, dmuchawę.
Co to jest?
A, dmuchawa do liści.
Cztery dmuchy, nie, trzy.
Trzy dmuchawy nawet jest.
no.
Od, odkurzacz do, do liści.
Nie, wciąga. Wciąga, bo on ma na dole tutaj ten.
Worek.
Poka jak ciągnie. A do tyłu wejdź, no Kamil.
Wciąga, dmucha i na pewno sprawia dużą frajdę Kamilowi, który wie, jak działać na kobiety.
Poczułam się gwiazdą, jak Kamil we mnie dmuchał.
Dy, dywaniki do samochodu to są.
Do te.
Do te, tak.
No. Te to jest raczej drogi samochód.
Trzy, cały set, sześć sztuk.
Ty, fajne to, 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 Do,
Po ile są?
To dwieście, sto pięćdziesiąt chyba.
dwieście złotych gdzieś.
To liczcie sobie po sto pięćdziesiąt.
Czyli sześćset, tak? Za wszystko.
no.
No to jak za cały komplet, nie?
To jest sześć sztukowy.
No, sześćset złotych za wszystko wam liczę.
Ale to jest taki, wiesz, jednorazowy, tak. Na jeden sezon.
Ciężko będę to sprzedać, ale jak już ktoś zapłacił za ten samochód, jego na pewno stać na oryginał.
Dobra, uwaga, jedenaście tysięcy sto siedemdziesiąt trzy.
Brawo.
Dobrze wyszło.
Topy nie ma.
Topy nie ma, topy nie ma, nie jest źle.
Roboty od gromu.
A roboty jest.
Ale dobra, nie, nie straciłeś.
A, pracujemy dwadzieścia cztery na dobę, to...
Ja się cieszę, że zaryzykowaliśmy, że kupiliśmy. Towar jest okej.
Ciekawe takie coś innego,
innego.
Inne, inny towar, tak.
Niespotykane są te rzeczy. Najfajniejsze szachy.
Szachy są bomba.